Siemano, z tej strony Robotycz i gram w T N T Run. Zagrałem tam z, z trzy partyjki. Jest to taki ten tryb gry, że jak biegnie, to ci za tobą rozwalam ten, ten podłoga i ten. No i fajnie. Już w ogóle ten fajny ten tryb jest zajebisty. Muszę wam powiedzieć. I mam takie, takie pytanie jedno. Czy chcecie, żeby robił odcinki z Minecraft Hero tak jak Blow? Czyli takie, wiesz, no tam zwiedzanie, tam no wszystko robienie tam. Jakiś taki jakby survival. I napiszcie w komentarzu, czy to jest fajny tryb dla was, czy nie. Bo dla mnie jest fajny. I też napiszcie, czy tak, czy nie, czy z tym Hero. Czy mi się wydaje, że mnie laguje? Tak, laguje mnie. To strasznie. Ale to coś, cóż tam. Poradzimy sobie. Postaram się ten odcinek zrobić na sto, tysiąc osiemdziesiąt p, ale nie wiem, czy mi się uda. Mam dosyć słabego kompa. Spoko, aż tak mało było tego. No dobra, zagram sobie jeszcze dwie partyjki. Poczekamy sobie chwilę. Wiem, że to utnę, ale po co tam? Nikomu najwyżej sobie przewiniecie w odcinku. Napiszcie tam, czy chcecie tej serii z Hero, może nawet z tego. Znaczy będę tak sporadycznie nagrywał z tych minigierek. Może zrobić nawet serię z tego, z, z P V P. I P tego serwera dam w tym, w opisie, ale o nie no. Niepotrzebnie użyliśmy double jump.
Ale to już oświetlone tu jest. Jak widzę, że są... Jak już grałem kiedyś, to widzę, że są tylko dwie areny na razie. Mam nadzieję, że zrobimy więcej. No to chuja. Nie mogę niczego zrobić. Ale mnie cofa, laguje, nie wiem, no. Net mi siada. Nie! Spadamy znowu. Ale walnięty to jest. Napiszcie, czy chcecie odcinków z tych minigierek, jak nie, to nie. Ja... Jeśli wam się ten odcinek spodobał, dodajcie lajka. Polećcie to znajomym. Może będę robić tych filmów, to może dacie suba. Nie, nie wymuszam, ale jak chcecie, to możecie dać. dać. Nie jestem aż takim wielkim parkurowcem, ale jakoś mi idzie. Myślałem, że tu ja biegam po tym najmniej, najmniej zniszczonym. Nie, no spadliśmy jeszcze. No, zagramy sobie jeszcze jeden. Jeszcze dwa nawet może, jakby mi się chciało. Gdzie jak zwykle. No to jest właśnie ta druga arena. Trochę większa. Tu jest chyba pięć poziomów. Sekunda została. No. Już, już gramy. Nie wiem, czemu mnie aż tak laguje. Ostatnio jak nagrywałem, próbowałem, bo coś, nagrywałem ośmiominutowy odcinek, to mi tak nie lagowało. Ale coś mi się z, z moją nagrywarką stało, że było tak jakby z lunety zrobione, tam było powiększone wszystko, tak było widać, nie takie, że cały ekran, tylko tak było taki mały kawałeczek i tyle. Wam to przeszkadzało, wrzuciłem to niby na YouTube, ale usunąłem, bo myślałem, że to mi tylko tak tylko tam w Freemake Video Converter tak było widzieć, ale